Konferencje prasowe z udziałem premierów, prezydentów czy innych oficjeli. Często widzicie je na ekranie, jednak to, czego nie widzicie, to na przykład to, co dzieje się przed.
No, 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 no.
Okej, to jest naprawdę skrajny przykład pokazany przez jednego z fotografów, który obsługuje wydarzenia związane z prezydentem Kazachstanu. Jednak widziałem na własne oczy podobne przypadki. Operatorzy kamer i fotografowie chcą zająć jak najlepsze miejsce, aby mieć jak najlepszy kadr. Nie ma co się dziwić. Choć i tutaj to jeszcze nie jest koniec problemów, bo te często dopiero się zaczynają. Kiedy nie działa dźwięk, a trzeba go podłączyć, kiedy ochroniarz wchodzi ci w kadr i zasłania głową wszystkich oficjeli, którzy są na miejscu. Jak widzicie, to nie jest aż tak proste, jak może się wydawać. A chcecie więcej takich ciekawostek? Dajcie koniecznie znać w komentarzu, a tymczasem, jak zawsze, uszanowanko i do zobaczenia.